Witajcie moi drodzy w dzisiejszym filmiku. W dzisiejszym filmiku Wam pokażę podsumowanie opadów stacji pogodowej z firmy Meteo o modelu SP89. Ok, jak widzicie teraz główną bazę danych właśnie z tej stacji pogodowej z firmy Meteo. I jak widzicie, że u mnie jest już końcówka maja. Bo mam właśnie dzisiaj wtorek, 31 maja. I jeżeli chodzi o dzisiejszą temperaturę, to było dzisiaj ciepło, bo aż jak widzicie, mamy aż 23 stopnie dzisiaj wystąpiły u mnie. Pogodynka pokazuje, że teraz ma być takie częściowe jakby zachmurzenie, że trochę chmurek może się pojawić. Jak widzicie, tutaj trend to jest ta tendencja dla ciśnienia. Obecnie mamy teraz 1004. I jak widzicie, jaka jest u mnie pogoda. Widzicie, już tam się trochę chmurzy. No może jeszcze coś popada, wiecie. To jest susza. Jak wiecie, przyda się trochę deszczu. Ok, przechodzimy do głównej bazy. <clears throat> Tutaj do stacji pogodowej. I jak mówię, słuchajcie, o deszczu, to nie wiem, czy wiecie, że jest susza, że potrzeba wody. A jak wiecie, jak rzeki wysychają, to naprawdę to jest straszne. Okej, zatem już właśnie wam tutaj pokazuję. I widzicie, mamy sumę opadów za maj, która wynosi 32,1 mm. Więc to jest dużo. Bo najwięcej deszczu spadło przez tą burzę, która przeszła 20 maja. Możecie obejrzeć sobie ten filmik. Bo tam wam pokazywałem, jak to spadało. Jeszcze mam z kamerki samochodowej filmiki. I jeszcze z 21 maja, co w okolicach Grodziska Wielkopolskiego była ta ulewa. To też trochę spadło tego deszczu. Jeszcze 21 maja w nocy, nie mówiłem wam też, niby koło trzeciej przyszła burza w nocy. Bo ja tego nie słyszałem. I się właśnie dowiedziałem, że przeszła koło trzeciej w nocy burza. Ale też możecie zobaczyć, jak widzicie, jak jest na rok, to macie to już 40 mm. Znaczy 40 mm to nie, bo to jeszcze <clears throat> tam jeszcze wyciągałem nieraz baterię, tamtą sumę, potem trzeba z wszystkich miesięcy, wiecie, pododawać. I potem to przeliczymy. Jak widzicie, total to jest ile łącznie. I now, czyli teraz. No jak widzicie, u mnie dzień już jest naprawdę długi, 16 godzin już przeszło mnie trwa. No i to w takim razie byłoby na tyle, słuchajcie. Jeżeli też będą jeszcze jakieś zdjęcia, to wam wstawię. To jeszcze wstawię do tego filmiku. Zatem przechodzimy do podsumowania filmiku. W dzisiejszym filmiku wam pokazałem podsumowanie opadów za maj w stacji pogodowej Meteo o modelu SP89. Pamiętajcie o tym, byście mnie obserwowali, subskrybowali, zalajkowali. I w takim razie w następnym filmiku myślę się zobaczymy. Więc w takim razie ja się z wami żegnam i zapraszam was do mojego kolejnego filmiku bądź recenzji na moim kanale.